Wiesz co, zawsze chciałem o coś ciebie zapytać. Tak, normalnie się wstydziłem, krępowałem, ale dzisiaj sobie tak gadamy i wiesz co?
Michał, stop. Kumplujemy się. Ja nie jestem gejem, zapamiętaj to sobie.
Ja też nie. Chciałem się ciebie zapytać, jaki jest sekret twojej zajebistej sylwetki.
A, o to chodzi. Mój sekret jest banalnie prosty. We wszystkim pomaga mi teść.
Teść, powiadasz? A, teść, powiadasz.
Dokładnie. I pamiętaj, musisz go bić.
Miej sumienie, nie krzywdź teścia.
I don't know what I'm to say, I'll say it anyway. Today's another day to find you shying away. I'll be coming for you, love.